No to jedziemy. Zadanie dwadzieścia osiem. Przekątna graniastosłupa prawidłowego czworokątnego. Zacznijmy od rysunku. Graniastosłup prawidłowy czworokątny. Słowo prawidłowy czworokątny oznacza, że w podstawie, jak jest to słowo prawidłowy czworokątny, to znaczy, że jest kwadrat. No a graniastosłup to znaczy, że mamy sobie tam jakąś wysokość. Czyli kluczowe jest, żebyśmy rozumieli prawidłowy czworokątny. Gdyby było prawidłowy trójkątny, no to trójkąt równoboczny. Dobra, mamy szkic i czytamy sobie dalej. Przekątna tego graniastosłupa, w którym wysokość jest trzy razy dłuższa od krawędzi podstawy. Moment. Wysokość, czyli to jest to, jest trzy razy dłuższa od krawędzi podstawy. Aha. No to zaraz, jeżeli krawędź podstawy to jest x, no to wysokość to jest trzy x. No bo tak nam mówią, tak? Wysokość jest trzy razy dłuższa. Przekątna graniastosłupa jest równa jedenaście. No dobra, to zaznaczmy sobie powiedzmy na czerwono przekątną graniastosłupa. To jest ta czerwona kreska i mówią nam, że to jest jedenaście. Co my mamy zrobić? Objętość policzyć. Hmm, no dobra. Żeby policzyć objętość, no to kojarzymy, że tam był wzorek pole podstawy razy wysokość. Czyli no nie mamy ani podstawy, ani wysokości, więc coś trzeba zrobić. I to, co tutaj trzeba byłoby zrobić, to coś, co się robi w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach w tego typu zadaniach, czyli twierdzenie Pitagorasa. A chodzi o to, żebyśmy wycięli sobie taki oto trójkącik i policzyli twierdzenie Pitagorasa. No bo mamy jedenaście tu, tu jest trzy x, no gorzej z tym dołem. Ale przecież na dole co to jest? No to jest przekątna kwadratu, a przekątna kwadratu kojarzymy, że to było po prostu x pierwiastek z dwóch. I wtedy, mając te trzy boki naokoło, możemy machnąć twierdzenie Pitagorasa. Czyli liczymy sobie tak. No to x pierwiastek z dwóch podniesiony do kwadratu. Potem mamy dodać trzy x do kwadratu. Ma to się wszystko równać jedenaście kwadrat. No i teraz już tylko rachunki, czyli żeby się nie pomylić, to jest dwa x kwadrat, to tu jest dziewięć x kwadrat, to tu jest sto dwadzieścia jeden. dwa i dziewięć to jest łącznie jedenaście x kwadrat. No to co robimy dalej? No chcemy się jedenastki pozbyć. No to dzielimy na jedenaście.
A sto dwadzieścia jeden na jedenaście to jest jedenaście. No i x nam z tego wychodzi pierwiastek z jedenastu. Ok. W ten oto sposób mamy policzony x. A jak mamy policzony x, to chyba będzie koniec zadania, no bo jak tu jest pierwiastek z jedenastu, tu też jest pierwiastek z jedenastu, no a tu mamy trzy x. To jak zapisać trzy x? Ile tu będzie? Jak to zapisać? Dokładnie, no trzy pierwiastki z jedenastu. No to okej, no to objętość to jest po prostu nic innego jak pole kwadratu, czyli jedenaście. W sensie pierwiastek z jedenastu razy pierwiastek z jedenastu razy wysokość, czyli trzy pierwiastki z jedenastu. No i teraz oczywiście dużo pierwiastków, łatwo się pomylić. Jak to policzyć, żeby mieć pewność? No właśnie. Co robimy? Pierwiastek z jedenastu razy pierwiastek z jedenastu, no to to nam da no jedenaście. No to potem mamy jedenaście razy trzy i razy jeszcze pierwiastek. No a jedenaście razy trzy to jest trzydzieści trzy. No i pierwiastek z jedenastu, finito. Sprawdzamy, czy taka odpowiedź jest. Na szczęście jest odpowiedź C i mamy załatwione.
Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.